Cześć, witam w następnym odcineczku z zasad ruchu drogowego. Dzisiaj powiem o tym, co odwołuje ograniczenia prędkości. Ograniczenie prędkości odwołuje oczywiście skrzyżowanie, chociaż nie każde skrzyżowanie w myśl naszego prawa możemy nazwać skrzyżowaniem. Otóż, jeśli do drogi głównej dochodzą boczne drogi, na przykład z posesji, czy drogi gruntowe, albo droga wewnętrzna, wtedy nie będzie to skrzyżowaniem i nie będzie odwołania ograniczenia prędkości. Musimy wziąć to pod uwagę, żeby o tym pamiętać. Wjeżdżając w obszar zabudowany, no to tak samo znosi nam to wyższe ograniczenie, ponieważ w terenie zabudowanym, tak jak wiemy, obowiązuje prędkość 50 km na godzinę. Strefa zamieszkania także będzie odwoływać ograniczenie. W strefie zamieszkania poruszamy się z prędkością do 20 km na godzinę. I jeszcze tak, powiem o tym obszarze zabudowanym, ponieważ warto poruszyć ten temat. Wjeżdżamy w teren zabudowany. Oczywiście mamy znak informujący nas o tym i może się zdarzyć tak, że pod tym znakiem teren zabudowany znajduje się ograniczenie prędkości. Przykładowo 30 km bądź 40 km na godzinę. Wtedy to 30 bądź 40 km na godzinę będzie obowiązywać w całym obszarze zabudowanym. Wtedy takiego ograniczenia nie będzie odwoływać także skrzyżowanie, więc to jest ważna kwestia, o której powinniśmy pamiętać. Tak, jeśli chodzi o obszar zabudowany, oczywiście ograniczenia prędkości odwołują inne ograniczenia. A co nie odwołuje ograniczeń jeszcze? No to oczywiście progi zwalniające. Może nie każdy o tym wie, ale progi zwalniające nie odwołują ograniczenia prędkości. Jest znak informujący nas, że będzie próg zwalniający i oczywiście jaka prędkość. No tam jest 20 km na godzinę. Mówiłem także, ale to w poprzednim odcinku, na który serdecznie zapraszam, o strefie ograniczonej prędkości. Są to ograniczenia prędkości umieszczone w kwadratowych znakach. W tym kwadratowym znaku jest już wtedy wymalowany okrągły znak, na którym jest ograniczenie prędkości zazwyczaj 30 km na godzinę, ale to zapraszam do oglądania poprzedniego odcinka, jeśli chcecie się więcej dowiedzieć o o tej strefie ograniczonej prędkości. Oczywiście link umieszczę w opisie i jeszcze raz zachęcam, ponieważ, jak już mówiłem, warto znać te wszystkie kwestie związane z tymi ograniczeniami prędkości, jakie u nas obowiązują. Jeśli taki filmik się podobał, no to oczywiście zachęcam do zostawiania lajków, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał oraz klikajcie w dzwoneczek, zaznaczajcie wszystkie, aby dostawać wszystkie powiadomienia. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!